Ogłoszono twój pojedynek. Powiem tak, że to jest świetny pojedynek, świetny rywal w Brazylii, w świetnym miejscu i walka wieczoru, więc nic tylko się cieszyć. Natomiast część kibiców ma problem z tym, żeby jakby okazać tą radość, bo ich oczekiwania były, wiadomo, na Jona Jonesa walkę o pas i pytanie właśnie, czy ty jesteś zadowolony z takiego obrotu spraw?
Znaczy, no, wiesz, ja się bardzo cieszę, że wiesz, i Brazylia, i Jacare, wiesz, legenda, walka wieczoru, także dla mnie wszystko jest mega. Wiadomo, że chciałem walczyć z Jonesem, yy, ale ja od początku wiedziałem, że do tej walki teraz nie dojdzie, gdzieś tam, wiesz, próbowaliśmy to, walczyliśmy, wiesz, na, na, na noże, yy, tam z matchmakerami, żeby, żeby zrobić wszystko, ale jak, jak, jak jestem ogólnie w życiu optymistą, to tutaj czuł, wiedziałem po prostu, że, że będę musiał jeszcze coś zrobić, żeby, żeby zawalczyć. Gdzieś tam, może jak Dana White powiedział sam, że tam gdzieś próbują to zestawić na, na, Nowy, na Nowy Jork, no to gdzieś tam może mi się jakaś tam lampka zielona zapaliła, że, że może się uda, ale na drugi dzień już zaraz gdzieś to tam zdementowali, także, yy, także wiedziałem, że jestem w tym samym miejscu, w którym byłem, no i wiedziałem, że będzie jakaś walka, tylko już nie wiedziałem gdzie to i jak z kim.
No właśnie. Mhm.
Yy, wpadła ta, ja się bardzo cieszę, jestem mega, mega zadowolony. Yy, no bo tak jak mówię, Brazylia, zawsze chciałem być w Brazylii, teraz będę miał okazję, wiesz, walka wieczoru, także tej przygodą.
Mhm. No to właśnie, to co w takim razie na, na poziomie tych negocjacji twoim zdaniem zawiodło? No bo mm, skoro Dana już mówił w zasadzie, że no Jan jest naturalnym, że ty jesteś naturalnym pretendentem, nagle, nagle się to wszystko zmienia. Jakby co, co się stało?
Ale wiesz co, no to, że coś, tego to ja sam nie wiem, co się stało, wiesz, no to, że ktoś coś powiedział, nie znaczy, że jest prawdą, to, że coś jest napisane, też nie znaczy, że jest prawdą, no wiesz, no tam pewnie jest dużo, wiele czynników, no, yy, wiesz, yy, no polityka pewnie tylko i wyłącznie, no. Yy, albo się, wiesz, nie wiem, może się Jon Jones, wiesz, yy, wydygał, <laughs> yy, yy, nie wiem, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, jakby też zadaliśmy to pytanie, yy, czekamy na odpowiedź, co się stało, yy, zobaczymy, czy taka, czy taka do nas dotrze.
No właśnie, to jest pytanie, czy w ogóle taka odpowiedź dotrze. A twoim zdaniem w takim razie, skoro Jon Jones powiedział, że będą ogłasza- będzie wielkie ogłoszenie niebawem, no to kto to może być?
Ale wiesz co, mi się wydaje, że to jest nie dotyczące, może, być może, że jest to nie, nie, nie dotyczy się w ogóle jego osoby, no nie?
Masz jakiś pomysł?
Że po prostu puścił tweeta, być może w kontekście czegoś innego całkiem, zobaczymy.
Tak uważasz? Hmm.
Wiesz co, uważam, nie wiem, no zobaczymy, no ciężko mi powiedzieć, no nie wiem, nie wiem, ale, ale gdzieś tak, tak, tak czuję, że tak może być, wiesz, no bo też wiesz, no tweet, że ktoś coś puści, jakiegoś tweeta nie znaczy, że on ma oznaczać, wiesz, a może oznaczać milion rzeczy tak naprawdę.
Tak mi się... To w przypadku John, Jona Jonesa na pewno, ale to w takim razie twoim zdaniem, kto miałby być, jeżeli nie ty, to kto miałby walczyć z Jonem Jonesem?
Być może Wiesz co, nie wiem, no może, może wiesz, no może sami czekają na, wiesz, na, na te dwie walki, które się teraz mają odbyć, czyli wiesz, Weidman z Reyesem, tak, i, i Walker z Coreyem Andersonem i może coś tutaj z tego będą wybierać, wiesz, i to może, może zawalczy w ogóle, wiesz, nie, nie w tym roku, a w przyszłym, no jest dużo, y, dużo czynników i dużo, dużo się może wydarzyć, ja sam nie wiem, no ja nie, wiesz, y, ja też się w to nie zagłębiam i jakby mnie to nie, nie interesuje, ja się skupiam na, wiesz, na sobie, na, na, na przyszłej walce, a co tam się dzieje, to już mnie, wiesz, to już jest dla mnie jakby y, póki co drugorzędna y, rzecz, nie?
No mam nadzieję akurat z Weidmanem to chyba tak jak z Luke'em Rockholdem, szczerze mówiąc, to y, ja wolałbym, żeby oni nie walczyli o pas, bo szczerze mówiąc na tym etapie nawet jakby, nie wiem, tam Weidman po ilu jest przegranych, ale no, no, no nie, no bez sensu, to w sumie nie pasuje. A powiedz tak, y, czy część ciebie w ogóle jest zawiedziona takim obrotem sprawy, mimo że wyraziłeś właśnie y, radość jakby z tego pojedynku i z tego zestawienia i...
Wiesz co, no ja tak jak mówię, no ja byłem nastawiony, że do tej walki teraz nie dojdzie, więc nie jestem zawiedziony, bo yy, no bo tak, tak wiesz, no tak, tak, tak wiedziałem, no wiedziałem, nie wiedziałem, no mówię, no tak czułem, że tak będzie, no, że, że, że będę musiał jeszcze jedną walkę zrobić, no i także nie jestem zawiedziony, no bo inaczej, gdybym, nie wiem, gdybym już miał na przykład kontrakt, wiesz, na tą walkę i później by coś się zmieniło w trakcie, wiesz, że już jest podpisane, ale jednak, nie wiem, już się szykuję pod niego, a tu jednak coś się dzieje, no to wtedy bym był zawiedziony, tak, no bo to już, już by było, wiesz, wszystko fajne dograne, a tu póki nie było kontraktu, póki nie było yy, yy, no żadnych konkretnych ustaleń, no to, no to, to nie, to luz.
Mhm. Okej, a powiedz, bo to już drugi zawodnik, gdzie, mm, gdzie dają ci rywala z, z lżejszej kategorii, który przychodzi do tej półciężkiej. Jakiś taki, nie wiem, sądzisz przypadek, czy teraz jakąś ci dali rolę takiego gatekeepera z, z osiem cztery?
No nie wiem, nie zastanawiam się nad tym, ale yy, jakby już chcieliśmy in-, innego rywala na zasadzie, chcieliśmy kogoś z rankingu, wiesz, dziewięć trzy, tak, ale jest teraz tak układane to wszystko, że po prostu nie ma z kim się bić w dziewięć trzy. Każdy ma już jakieś walki, albo są kontuzjowani, no albo są gdzieś tam za nisko dla mnie w rankingu, no i padła ta walka, no i się na to zgodziliśmy.
Mhm. A powiedz już takim pytaniem kończącym, czy e, fakt, że Jon Jones e, to jest zawodnik, wiesz, z nagłówków, z pierwszych stron, plus ty, który przede wszystkim kierujesz się sportem, żeby mniej mówić, a, a więcej robić.
Ten rywal ten.
I czy myślisz właśnie, że ta mniejsza medialność mogła mieć wpływ? Gdybyś był na przykład, nie wiem, bardziej popularny, to zdecydowaliby się zrobić ten pojedynek?
Nie wiem, być może by tak było, no ciężko mi, ciężko mi stwierdzić, no może gdybym miał milion, wiesz, followersów na Instagramie, może by to inaczej wyglądało, ale nie mam. Yy, wiesz, nie wiem, nie lubię gadać, wolę robić, wiesz, jakby nie, nie ten. Yy, to i tak, tak wydaje mi się, że gadałem dużo więcej niż, niż zwykle.
<laughs>
Yy, yy, no i, no i tyle, no. Też mogło gdzieś to tam, wiesz, to czy inaczej, mogło gdzieś to tam zagrać, że on jest po prostu mega, wiesz, postacią w Stanach, a ja, ja tam, wiesz, gdzieś dopiero raczkuję sobie, no nie, jeśli chodzi o tą medialność i, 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 i być może, nie wiem, mm, nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy, wiesz, yy, co przyniesie przyszłość i wtedy będę mógł więcej powiedzieć.
Hmm. Dużo cię to kosztowało energii, żeby się nagiąć i spróbować trochę właśnie więcej pogadać przed? To w ogóle były twojego autorstwa teksty, czy ktoś ci podpowiadał?
Yy, yy, znaczy, wiesz co, no były mo, gdzieś tam, wiesz, no moje gdzieś tam bardziej ktoś to może składał, wiesz, w całość, to mój, mój bełkot jakiś tam, no nie?
Mhm.
<laughs> Yy, no ale nie, jakby nie, no mówię, nie, nie, to nie jest, wiesz, to jest takie, nie jest to coś, musi to zacząć ze mnie wychodzić naturalnie, wtedy może będzie to wszystko lepsze i fajniejsze i, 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 i ciekawsze. No.
Musisz u- użyć...
Póki co jakby nie, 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 nie czuję, wiesz, nie czuję flow, że tak powiem, w tych rzeczach.
Następnym razem użyj gotowca.
No.
Saturday, Sunday, you going down.
Tak. <laughs>
<laughs> Dobra, dziękuję ci w takim razie za czas.
Dzięki. Dzięki.